Szanowni Państwo, dzień dobry. Chciałbym poinformować społeczeństwo gminy Dąbrowa Białostocka, jakie inwestycje zaplanowaliśmy w ramach y, Związku Powiatowo-Gminnego. Otóż y, są one następujące. Budowa remizy na potrzeby O S P w Dąbrowie Białostockiej. Modernizacja ulicy Konopnickiej w Dąbrowie Białostockiej, koszt w granicach ośmiu milionów, a ta pierwsza inwestycja, budowa remizy O S P, to jest koszt w granicach czterech milionów. Modernizacja dróg do naszego domu dziecka, modernizacja drogi Bagny Zwierzyniec, łącznik Harasimowicze i modernizacja również drogi do Roczeńszczyzny. W ramach infrastruktury społecznej planujemy, Szanowni Państwo, na nowo tak naprawdę odtworzyć zarówno parkingi przy S P Z O W Dąbrowie Białostockiej, jak i zrobić konieczne, co jest niezbędne, całą kanalizację, która znajduje się pod tymi parkingami. Jednocześnie dzisiaj na spotkaniu online z panem burmistrzem Dąbrowy Białostockiej i z radnymi rozmawialiśmy też o tym, żeby w ciągu ulicy Tysiąclecia w Dąbrowie Białostockiej ustawić, po modernizacji tej ulicy, ustawić piękne lampy, które by stanowiły zwieńczenie tejże inwestycji. Zależy nam, Szanowni Państwo, na tym, żeby droga do Różanego Stoku, a w szczególności ta, ta jej część, która się znajduje na terenie miasta Dąbrowa Białostockiej, mianowicie ulica Tysiąclecia, po tym remoncie zyskała zupełnie nową jakość, żeby stanowiła miejsce spacerów dla mieszkańców i dla przyjezdnych. To wszystko. Dziękuję.